Nie wiedziałem, jak mam tobie powiedzieć o moim bólu. Mamo, patrzysz na mnie, a ja już nie mogę wstać. Twoje oczy pełne łez, a ja nie mogę ich wytrzeć, bo stoję po drugiej stronie, zimny, pusty, martwy. Nie zdążyłem powiedzieć, że cię kocham. Nie zdążyłem naprawić tego, co zepsułem. Każde twoje słowo, każdy krzyk, każdy gniew teraz wraca do mnie z echem, a ja nic nie mogę zrobić. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Żałuję każdej chwili, gdy cię zawiodłem. Każdego dnia, kiedy byłem za słaby, by być dobry. Twoje łzy były moją największą karą, a ja stoję teraz tam, gdzie nie ma światła. Nie mogę cię już uścisnąć. Nie mogę powiedzieć, że przepraszam, bo słowa nie wrócą mnie do życia. Nie cofną mojej śmierci. Nie cofną. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Zabiłem w sobie nadzieję i przyszłość, pozostawiając tylko ciszę i zimny wiatr. W twoich oczach widziałem wszystko, a teraz widzę tylko siebie, martwego, samotnego. Nie ma powrotu, nie ma przebaczenia. Jest tylko pamięć, której nie chcę, ale która mnie trzyma, jakby chciała powiedzieć: nie zapomnę cię, choć mnie już nie ma.
Mamo,
Wybacz mi.
wybacz mi.
Nie chciałem, byś płakała, by serce krwawiło. Nie chciałem być ciężarem, którego nie da się unieść, a teraz zostało tylko echo mojej winy.
Ma, przepraszam. Nie umiem cię uratować, nie umiem wrócić. Została tylko cisza, a ja trzymam w rękach klucz, który nigdy nie otworzy twojego serca. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza. Gdzie teraz, mamo, mam iść? Nie ma mnie, a chciałem cię chronić. Twoje dłonie już nie poczują moich, a ja trzymam tylko pustkę zamiast klucza.